Cześć kochani, z tej strony ja Wiktoriax i witam w odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku będę przechodziła tylko parkury Granny, ponieważ po prostu tak. No i ten odcinek generalnie jest troszeczkę później niż zazwyczaj i to było totalnie zaplanowane. Wcale, to nie było wcale tak, że nie chciało mi się nagrać odcinka w ogóle. Wiecie, po prostu Granny jest taka creepy, że klimacik będzie bardziej w nocy, dlatego ten odcinek jest jakoś pewnie po 20 albo trochę przed 20. Naprawdę, to było totalnie zaplanowane. Ja nie przedłużam i zaczynamy intro.
Alright, tu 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 tu, tu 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 tu, tu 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 tu, tu tu tu.
Okej, a więc na pierwszym parkurze. Typowy parkur z Granny. Co się stało? Ej, przeraża mnie ta ściana. W sensie totalnie, ale to jest... Ojej, no dobra, nie patrzmy się lepiej na tą ścianę. Dobra, idźmy sobie po prostu gdzieś dalej. Ale co chciałam powiedzieć? No właśnie, chciałam się wytłumaczyć, dlaczego nie było dzisiaj odcinka wcześniej. No bo jak wiecie, ja robię daily. No i generalnie ja mogłam ten odcinek nagrać, bo nagrywam jakby odcinki w te same dni, co je wstawiam dokładnie. No ale jakoś dzisiaj mi się nie chciało, nie miałam zaplanowanego pomysłu, a jak nie mam pomysłu na odcinek i nie mogę nic wymyślić przez 3 minuty, to już po prostu nie mam ochoty naprawdę robić nic. Tak jest za każdym razem chyba. Prawie za każdym razem. No i generalnie, no to moja wina po prostu. To jest moje lenistwo, że nie było odcinka o 15, bo ja bym zdążyła, guys. No może nawet po 15 był, ale ja bym zdążyła. Aktualnie jest godzina 17:33. No i możecie powiedzieć, no to dobra, Wiktoria, nie jest tak późno, dlaczego odcinek będzie o 20 według ciebie? Bo ja to muszę jeszcze zmontować. A mi się tak nie chce montować dzisiaj, ojej, masakra. Nie wiem, generalnie wiecie, że ja rysuję w Ibisie Paincie. No i ja od kilku tygodni tam totalnie nic nie rysowałam, po prostu nie miałam weny. No i dzisiaj zaczęłam sobie na lekcjach coś rysować. Po prostu miałam plan, żeby narysować Violet Evergarden z takiego anime jako zabójcę demonów z Kimetsu no Yaiba i zaczęłam to robić i tak się to wciągnęłam, że ja bym chciała to skończyć jakby, ale ja wiedziałam, że jak to zrobię, to po prostu odcinek będzie mega późno, a ja już tak nie chcę, żeby było jakoś bardzo, bardzo późno. Ważne, żeby było daily, żeby się udało <laughs> daily aż do tego czwartku. Naprawdę tylko czekam ten czwartek, bo już mam troszeczkę dosyć. No ale daily z BSP jest całkiem przyjemne, bo nie wymaga to zbyt dużo pracy. I wiecie, jak na przykład nagrywam odcinki z twarzą, to muszę mieć miejsce, muszę mieć ciszę, muszę mieć porządek w pokoju, bo wiecie, nagrywam zawsze w tym samym miejscu w pokoju, tak? Więc jak już moja siostra coś ogląda, bo jest przy biurku, to już zbytnio tego zrobić nie mogę. A jak nagrywam takie odcinki po prostu z BSP, to mogę zrobić to w każdym miejscu, nawet w łazience, albo w pokoju mojej mamy, po prostu wszędzie, gdzie jest po prostu jakakolwiek cisza. Taki jest plus. No ale dobra, idziemy teraz na kolejny parkour.
W ogóle, guys, ja bym wam chciała zrobić live'a na YouTubie, ale ja nie wiem, w sensie chciałabym, ale mi się nie chce, no nie wiem, jestem za bardzo leniwa, przepraszam. Ale nie, no chodzi mi po prostu o to, że ja nie chcę się męczyć z internetem, że nie chcę mi się tych wszystkich duperel ogarniać. Ja bardzo bym chciała zrobić wam live'a na laptopie, po prostu najmocniej na świecie, albo na komputerze, na komputera nie mam, więc na laptopie po prostu. Ale mi się OBS nie chce pobrać. No ja nie wiem czemu, ale po prostu OBS mi się nie chce pobrać. Dlaczego ja mam tak przykre <laughs> życie? No come on. Nie wiem, pobrałam Lola, nawet Lola mi się udało pobrać, którego nie grałam ani razu, oprócz samouczka przez chwilę, a nie mogę pobrać OBS-a, no ja nie wiem, o co chodzi. Próbowałam kilka razy, nie wiem, czy ja mam jakiś inny system Windows, którego OBS może nie obsługuje, w co wątpię w sumie, no ale oj, okej, prawie zginęłam. No ale to jest ciężkie i to jest trudne do przełknięcia, no bo mam laptopa, który się nie zacina jak mój poprzedni i mam wszystkie predyspozycje, żeby móc robić na nim live. Nawet mikrofon nie brzmi tak źle, nawet mnie słychać, nawet jestem tam całkiem głośno, ale nie mogę pobrać sobie programu do robienia live'ów. No to jest totalny absurd. Na telefonie live się robi tak stresująco, bo wiecie, musicie wyłączyć sobie internet z telefonu, żeby móc włączyć sobie tryb samolotowy, żeby po prostu wam nie przychodziły powiadomienia, jakieś SMS-y. No generalnie, no ciężko jest. Oho. Dawid ze mną przyszedł, stalkuje mnie. No ale wracając do mojego wywodu, no to generalnie po prostu nie chce mi się stresować tym wszystkim. I czy to jest dom Granny zbudowany? Ojej, chyba tak, dobra. Czy to jest szukaj klucza? No dobra, trudno, poszukamy klucza. I będę mogła do was chwilę pogadać. No, ten był klucz? Nie, to była ta. Dobra, idźmy po kolei. Czekajcie, tutaj co będzie? Tu jest chyba ogródek powinien być? Nie, tu nie ma żadnych... Nie rozumiem tego domu, dobra, on jest jakoś dziwnie. No w sumie ogródek... Dobra, nie wiem, nie wiem. Tu są schody, tutaj jest coś dziwnego. Tu jest wejście do piwnicy. Oho, co to? O Jezu, gdzie ja jestem? Co się dzieje? Okej. O, meta, patrzcie, <laughs> znalazłam metę, dobra, no nie wiem, guys, co ja mogę wam jeszcze powiedzieć, w sensie, no ciężko jest, <laughs> no po prostu. No. Nie wiem, Dawid mnie rozproszył i zapomniałam, o czym mówiłam, dzięki, byku. <laughs> Dobra, ale po prostu skaczmy dalej, nie wiem, hop hop czy coś. No jak mówię, ciężko jest, gdy ma się nudne życie i nie wie się, o czym ma się mówić na tym. Czy to była część jakby... Ten domek chyba w poprzednim to nie był to był chyba prefabrykat, bo jakoś tak podobnie wygląda to wszystko, no nie wiem, nie wiem.
Ej, czy to jest znowu portal do mety? Oby nie. No nie! Dobra, to nie był portal do mety, spoko, spoko. Zauważyłam to. <laughs> Dead, no dokładnie, dobra, wracamy tam. W ogóle, guys, jak skończy się content z BSP, wiecie, ten tydzień z BSP, to zaczniemy sobie odcinki z twarzą ponownie i chciałabym wyjaśnić, dlaczego nie ma Granny na kanale, no bo wiecie, Granny była taką serią dość popularną na moim serwerze dokładnie Wiktoria, no. Ale a propos serwera, skoro już się przejęzyczyłam, to możecie wbić na mój serwer Brajanki Wiktoriax, polecam, polecam. No ale wracając do mojej myśli, którą chciałam wyrazić, no i tutaj, no to po prostu Granny, gdy ja ją nagrywam i bo z twarzą jest lepiej, tak? Więc gdy ja ją nagrywam z twarzą, po prostu nagrywam siebie moim telefonem, a gram w Granny na drugim telefonie i nagrywam tu i tu. No i żeby to złączyć te filmiki, żeby była i moja twarz, i moja gra w Granny, muszę to zrobić w KineMasterze, bo InShot nie ma takiej opcji. No a generalnie, że KineMaster słabym programem do montażu jest. Ma super opcję, ale nie wiem, on mi się jakoś strasznie na telefonie zacina i jest strasznie beznadziejny na telefonie, moim zdaniem. No to przez to, że się tak strasznie zacina. No ciężko jest, bo tam fajnie coś zmontować, strasznie psuje też jakość i ja po prostu, mi się odechciewa w montowania w tym programie. Jeszcze to się zapisuje pół dnia, to no po prostu strasznie się nie chce. To się jeszcze czasami psuje cały plik do montażu. No totalna masakra, mówię wam. I mi się po prostu nie chce z tym męczyć. Tam, o dobra, to jest portal, okej. No super. Fajnie, fajnie. Ech. <laughs> Dobra, czekajcie, może gdzieś tu jest portal, ja tak się głupio kręcę. No nie wiem, muszę znaleźć ten portal, bo... No dalej. No nie mogę, dobra, idziemy jeszcze raz na strych. Tam chyba skończyliśmy. No nie mogę, naprawdę. Czy na strychu jest jakiś inny portal? Tutaj może, patrzcie, oho. Jest, dobra, znalazłam metę. Okej, no i ostatni parkour w tym odcinku, który wybrałam tylko po to, żeby zobaczyć, czy da się go przejść, ponieważ jak widzicie, ja go już kiedyś przeszłam. Mamy tutaj 34 sekundy, ale ten parkour jest szalony i ten parkour jest prawie niemożliwy, w sensie, popatrzcie, tam jest taka drabinka zaraz, na którą ciężko się strasznie wchodzi, ale jest to możliwe, widzicie, o tutaj. No i później sobie wytyfy, Wiktoria, tego się nie da przejść, ale da się, skoro ja to przeszłam. Więc to jest trzeba po prostu idealnie wymierzyć. O, widzicie, to się da zrobić, tylko ja nie wiem, czy uda mi się to znowu zrobić. A to mi daje tyle expa. No nie, dobra. Guys, musimy to spróbować zrobić. Musi się nam udać. Czekajcie, zrobimy to.
Dobra. No skoro przegrałam, to już więcej razy nie chcę mi się próbować, ale da się to przejść. Nie, możecie tu wejść na ten parkour i spróbować go samemu przejść. Nie mam pojęcia, jak się nazywa, nie pamiętam. No po prostu Granny wpiszcie i on tam będzie. Mam plakietka szalony, więc możecie sobie spróbować to przejść, dajcie mi znać w komentarzu, czy wam się udało. No i jeszcze was na samym końcu proszę ponownie na mój serwer na Discordzie, Brajanki Wiktoriax. Link jest w opisie oraz na mojego Instagrama wik_toriax, ponieważ fajne relacje, nie wiem, super zdjęcia, naprawdę, cokolwiek. No i ja się żegnam, dziękuję za oglądanie, no i pa pa!